W poprzednim odcinku u Dave'a wpuściliśmy Venoma do kamienia bólu i przez to prawdopodobnie Milky nie żyje. Dave, co myśmy zrobili? Co myśmy zrobili?
Ale jak, jak ty się możesz tak, stary, ja nie wiem, czy to się... Widzisz to?
Ja nie wiem, co się dzieje, ale widzę, widzę te tabliczki. Skończyliśmy tutaj poprzedni odcinek u Dave'a. Wpuściliśmy tutaj Venoma i on zabił Milky na naszych oczach. Dokładnie w tym miejscu ona stała. To jest ostatnia tabliczka, którą ona napisała. Że to jest stary straszne, jak my mamy do tego podejść normalnie.
Ale, ale, ale dla mnie to jest nie... To, to się tak szybko stało, nie mogliśmy nic zrobić. On, on wybiegł, ja nie wiem, ja nie wiem.
Wybieg, wybieg, musimy wrócić, stary, za nim. Musimy wrócić za nim. Ja tylko, wiesz, jakby chcę...
Ja wiem, ale...
To, to, to jest... W ogóle, jeżeli my możemy wrócić, skoro on zabrał ten kamień, ja mam nadzieję, że my tu nie jesteśmy uwięzieni, stary, bo jeżeli tak, to... To nie wiem, to jest koniec dla nas, totalny.
Stary, to jest najbardziej powalona sytuacja, jaką miałem w życiu. Nie chciałem nigdy czegoś takiego przeżyć. Co my teraz zrobimy, stary? Co jeżeli to jest prawda?
Nie wiem, stary, ale...
To jest świat...
Ja, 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 ja dlatego jeszcze nas nie namawiam do powrotu z tego, powo- z tego powodu, że jeżeli my stąd wrócimy, to już tu nie wrócimy, bo kamień bólu już został zabrany na pewno.
Wiem, wiem.
Bo on ją zabił, wykonał zadanie tak naprawdę.
Tak, tak, to było zadanie. Pytanie teraz tylko, czy to był tylko test, żeby zdobyć kamień, a ona żyje, czy żeby...
Dobra, przeszukajmy to. Ej, tu się w ogóle, patrz, jak tu się zmienia klimat.
Widzę, no. Jezus święty, Boże.
Ja cię sunę, dobra. Przeszukajmy to, czekaj. Czy tu pod tym coś może być? Ja to rozwalę coś, bo może tu coś jest ukryte, czy coś.
Nie, stary, nic nie ma. Pustki.
Myślisz, że nic? Ja cię sunę, stary.
Człowieku, ja nie wiem, co się odwaliło teraz. To już jest za dużo.
Tak, nie wiem, jest dramat.
Stary, to już...
Jest dramat, stary. I, i, i jak teraz?
Nie wiem,
Co teraz powiemy innym? Co powiemy Klocowi? Co powiemy... Co powiemy po prostu?
nie wiem, stary.
Dobra, tu nic nie ma pod tym, rozwalam to na darmo, to jest jakiś płodek zwykły. Dobra, stary, wróćmy może, co?
Ja się nie umiem pozbierać, stary. To jest wszystko nasza wina.
Ja też. Ja, no. Ja cię...
To my to zrobiliśmy. My tu weszliśmy. Niepotrzebnie.
<laughs> To jest nienormalne, stary.
Mogliśmy, ale mogliśmy zostawić ten kamień.
Mogliśmy, mogliśmy nic nie robić.
Dobra, musimy i tak wrócić.
Wiesz, wiesz co jest najgorsze?
Co?
Że... Że ma to Venom po prostu, to jest najgorsze. Bo gdybyśmy my to mieli, my byśmy to schowali gdzieś. My byśmy coś z tym zrobili pożytecznego może nawet. Ale kurde, ma to Venom.
Nie wiem.
Dobra, stary.
Stary, ja nie wiem, co myśleć. Dobra, wchodzimy.
Pora wrócić, pora wrócić, zobaczyć, czy Milky jest. O kurde, co jest?
Przeszkadzasz w takiej chwili.
To jest nienormalne.
Dobra.
Musimy, czekaj, czekaj, zanim wrócimy. O, plan, musimy wrócić i, i zobaczyć, czy Milky żyje.
Tak.
To jest, to jest przede wszystkim.
Tak, tak, tak.
Jeżeli, jeżeli ona tam jest, to, to, to dobrze, a jeżeli nie, to mamy problem. Dobra. Trzy, dwa, jeden, hop.
Okej.
I uwaga, ładuje nas.
Lecimy.
Aj, u! Dobra, de- nie, stary, nie ma tego!
Jesteśmy. I ja walę. Co my odwaliliśmy? Stary, nie ma.
Zabrał to, zabrał to!
Nie ma.
Ja.
Nie ma kamienia bólu. Straciliśmy go raz na zawsze. Jeżeli my go nie odzys...
Ale co teraz? Ale co?
Dobra, stary, w pościg, w pościg za nim lecimy.
Nie.
Ja to tu rozwalam, już nie mamy czasu tamtędy wychodzić. Trzeba wylecieć za pościg. Pościg.
<chuckles> Ma go!
Ej, on jest na wódce! Odpływa z kamieniem, odpływa z kamieniem!
Ma go!
Co jest?
Ma go! Ma go!
Stary, dawaj za nim, dawaj za nim!
Widziałeś to? Ma, ma ten kamień!
Dawaj za nim!
Ma ten kamień, stary.
Dawaj za nim! Jak...
Jezus, szybko płyń.
Czy, nie wiem, płyniemy, nie wiem, czy my jesteśmy w stanie z nim wygrać, jak on ma ten kamień. Co jest? Wysiadł z tej łódki!
Co się dzieje?
I myślałem, że znikł już. Dobra, czekaj.
Coś się...
Kurde, chciałem go uderzyć, nie mogę trafić.
Co?
Nie mogę trafić. Nie mogę trafić w niego.
Strzelam.
Z, z czym? A, ty masz tą rękawicę, dobra. Dobra, no, ale ty mnie trafisz nigdy w życiu.
Strzelam, strzelam.
Dobra, stary, ja proponuję inną rzecz. My, my wiemy, gdzie on jest. On na wyspę po, pewnie popłynie. Ja bym, ja bym, wiesz co zrobił? Poleciał sprawdzić, czy Milky żyje.
Co byś zrobił, stary? No w sumie to jest najważniejsze, stary, to jest nasza przyjaciółka. Dobra, chodź szybko.
Dobra, na razie go schrać. To jest, to jest, to jest...
Chodź szybko, chodź szybko. Chodź szybko, płyniemy, płyniemy sprawdzić.
Patrz, on też płynie w tamtą stronę, on też płynie w tamtą stronę.
No to jest jego wyspa, wiesz, to on pewnie na tę wyspę, stary.
Czekaj, no tak, ale czy on wyspie, na wyspę płynie?
My wiemy, gdzie on jest, my wiemy, gdzie on jest, stary, a...
Kurde, nie, nie, nie mogę go bić. Aha, bo ja jak trzymam W, to nie mogę. Dobra, on na wyspę płynie, jakby co, to go tu znajdziemy. Płyniemy na, płyniemy na, na Palionowo. Ja nie mogę, ja muszę to sprawdzić, czy ona żyje.
Ale dawaj na palionowo, możliwe jest, że Milky żyje po prostu, a to był tylko jakaś próba albo jakiś test, stary, nie wiadomo.
Tak, to prawda, to prawda, to prawda, to prawda. Może my musimy iść to sprawdzić, czy ona tam, czy wszystko z nią jest okej. Ja mam nadzieję, że to był tylko test.
Boże, stary, nie chcę.
Mam nadzieję, bo jeżeli to nie był test,
Ja też, ja też, stary. Boże święty, co tu się odwala teraz?
to totalnie go oblaliśmy, stary.
Co tu się odwala?
To nie może być prawda, jeżeli to, to, jeżeli ona nie będzie żyła, to jest, to jest definitywny koniec. Definitywny koniec.
Dobra, stary, to już nie wiem, czy to jest nasza wina, czy Venom ją zabił.
Ja nie wiem.
Ja nie wiem, stary, co, co, co?
Znaczy wiesz co, no, no, no nie wiem w sumie, to nie my ją zabiliśmy, tylko Venom w sumie, więc czekaj, ja tu dopłynę sobie na koniec w sumie, skoro tu już jest tak zrobiona zatoczka fajnie. Czekaj, bo ja się pogubiłem, czy ja dobrze płyniemy? Nie, jeszcze dalej chyba.
Tak, dobrze, dobrze, stary, dobrze.
A chyba, że tu przepłyniemy na... Aha, tak chcesz to zrobić, dobra. Dobra, stary, szybko do jej chaty, szybko do jej chaty. Jeżeli ona tam jest, to żyje. Jeżeli tam nie ma jej, to nie wiem.
Do chaty, tak, tak, tak. Ona musi być po prostu. Jeżeli jej nie będzie, to ja nie, nie wyobrażam sobie wszystkiego dalej tutaj, nie wiem, to jest jakiś dramat.
Gdzie, gdzie jesteś? Dobra, jesteś tu, ja już lecę tam, od razu się strzelam.
Tak, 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 leć, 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 leć jak najszybciej. Mów od razu.
Jestem już pod jej domkiem, jestem pod jej domkiem. Dobra, o kurczę, przeskoczyłem jej domek!
Mów od razu, czy on...
Niedobrze, niedobrze.
Mów od razu, czy ona jest, stary, to jest, nie wiem.
Dobra, przez balkon wchodzę. Halo, Milky! Milky! Nie ma jej tu, stary.
Jest? Nie ma!
Nie widzę nikogo, nie widzę nikogo.
Nie ma!
Nie widzę nikogo.
Żartujesz. Żartujesz.
Nie widzę, nie ma tu, nie, nie, nikogo nie widzę. No przeszukaj dom, przeszukaj cały dom. Cały, cały.
Szukam, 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 stary, szukam.
Wchodzę na górę.
Milky! Halo!
Nie no, nie ma tu nikogo, stary. Nie ma nikogo. Stary, i co teraz?
Tu też. Został tylko kot.
Czekaj, ale kot jest. Czekaj, czy on coś widział? To on nam i tak nic nie powie.
Aj.
Nie można go powstać. Nawet, dobra, stary, musimy tabliczki jakieś zostawić tu u niej w domu. Spytać się jej, czy... Żeby dała znać, jak będzie na przykład, czy coś tego typu, nie? Dawaj, ja...
Stary, ona prawdopodobnie nie żyje, jak ma jeszcze być?
No dobra, ale jeżeli jest, jeżeli, jeżeli nie wiem, jeżeli sobie na przykład gdzieś wyszła akurat teraz.
Ale to nie jest śmieszne, ja nie wiem.
Czekaj, szukam. Ty, ale tu patrz, co jest jej.
Patrz, patrz.
Patrz. Patrz w tą skrzynkę tu na górze. Tu jest jej flak. Bez flaka nikt się nigdzie nie rusza.
Ja walę. Ja walę.
Dobra.
To źle wróży. To źle wróży, stary.
Jeżeli jakimś cudem żyjesz, odezwij się jak najszybciej.
To bardzo źle wróży.
To bardzo ważne.
To nie jest śmieszne, bo to Buson, to jest koniec.
I co teraz? Co teraz?
Ja nie wiem, Buson. Ja nie mam pytań. Ja nie wiem, co robić. Ja nie wiem, co zrobić, stary.
To jest, to jest, to jest, to jest aktualnie, nie wiem, chyba mój najgorszy dzień w życiu. Przysięgam.
Co mam zrobić, stary? Ty, tyle rzeczy, tyle wspomnień, tyle chwil.
Nie wiem, gdzie ona by jeszcze mogła być?
I nic.
Gdzie ona by jeszcze mogła być?
Nie wiem. Nie ma, nie ma, stary, takich miejsc. To jest jej dom. Ona nie może być nigdzie indziej.
No dobra, no ale może gdzieś poszła. Gdzie ona by tu mo- w bibliotece, stary. Ona ma tu jakąś swoją śmieszną bibliotekę tu gdzieś niedaleko.
<chuckles> No ma, ale stary, ale czy tobie się to nie wydaje powalone?
No, mi się wydaje, że ona nie żyje, nie?
Stary,
No ale, ale... Czekaj, gdzie ta biblioteka jest, pamiętasz?
stary, tu, tu, tu żałoba. Tak, wiem, chodź ze mną, chodź.
Gdzie ty jesteś?
Widzisz, widzisz mnie?
Nie widzę cię.
Tutaj, tutaj, tutaj. Koło jej domku jestem.
No, ja jestem już...
To spotkajmy się w bibliotece, jak już jesteś tam na dole.
A, tu, tu jestem.
O.
No, chodź. A tam jest biblioteka!
Chodź, tu.
O kurde, dobra. No właśnie nie wiedziałem, gdzie ona jest. Dobra, no ale...
Chodź, chodź, chodź.
O kurde, no, no może tutaj... No nie wiem, jak tu jej nie ma, to już nie wiem, gdzie ona może być. To już jej nie ma w takim razie.
Nie wiem, stary, to, to, to jest za dużo dla mnie. Ja, ja robię sobie przerwę.
Mówisz? Że nie wytrzymasz tego?
Ja nie, ja nie wiem co...
Dobra, jestem w bibliotece. Halo!
Chodź.
Czekaj, tu jakiś labirynt jest. Aha, ty już go znalazłeś. O nie! Gdzie ty to włączyłeś? A tu, dobra, widzę, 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 widzę.
U góry, u góry tam jest taki przycisk. O.
Znasz ten labirynt?
Tu się, stary. Tak, tak, tak. Byłem tutaj już kiedyś.
Dobra, dobra.
Tu. Chodź.
Tu? Dobra, dobra, dobra. Powalona akcja, stary, powalona. I to jest tu?
Nic tu nie ma, stary. Halo!
Halo! Halo!
Halo!
Stary, mamy przewalone.
Halo! Nie ma. Pustka, stary. Co teraz?
Mamy przewalone, stary.
Powiedz mi, powiedz, powiedz mi, powiedz mi, co teraz? Powiedz mi, co mamy zrobić?
Nie wiem.
Jak nie, stary.
Stary, ona się w tobie zakochała, a teraz nie żyje. Wczoraj się zakochała, a teraz nie żyje.
Przez te, wszystko przez te walone kamienie, stary. Ty, przysięgnijmy sobie jedno. Zemścimy się na tym czarnym śmieciu. To wszystko jego wina.
Oj tak, tak, oj tak, tak. Ja więc, wiesz co? Teraz lecimy na wyspę, sklepać chopa. Ja...
A mówisz, że on tam jest w ogóle?
No już, no raczej go tam nie będzie, no ale, ale... Ale chodź, chodź. Czekaj, jak się, jak się stąd wydostać?
Dobra, stary.
Czekaj, bo tu nie miałem wyłączonego.
O, żeby już tam nie było, nie?
Wyjdź Wojtek z serwera, nie?
O.
A, wyszedłeś już, dobra, trzy, trzy, cztery. Stary, jak się stąd wydostać, wiesz?
Stary, stąd jedynie się da wydostać się tam pod, podboostowując do góry, podsadzając, stary. Ja nie wiem, nie, nie znam chyba innej drogi.
Kurde, dobra, ale to... Naprawdę? No to nie, to my jesteśmy uwięzieni naprawdę w tym miejscu?
Stary, nie znam innej drogi chyba.
Dobra, to nie, to, to zemścimy się kiedy indziej. Przygotujemy się na to, żeby, żeby raz a porządnie zakończyć tą, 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 tą tragedię wielką.
Stary. Ja ja
I, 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 i pomścić, i pomścić, prawda? Zabijemy Venoma.
ja idę ja idę ja idę płakać, stary, to jest koniec. To to
Musimy odzyskać ten, odzyskać ten kamień. Jeżeli ty będziesz miał więcej tych kamieni w tej rękawicy, to będziemy mieli większe szanse, żeby z nim wygrać. Albo zdobyć następne, inne kamienie.
Tak, trzeba trzeba zdobyć wszystkie wszystkie inne kamienie i stary
Też jest taka szansa. Bo jest sześć ich, wiesz o tym, że jest ich sześć?
Ja wiem o tym, stary, no mam sześć miejsc.
Nawet masz rękawice, no ta, no ta, dobra.
No, mam sześć miejsc, stary, musimy zdobyć wszystkie i wtedy pokonać tego frajera.
Kamień nieskończoności by nam dużo dał, bardzo dużo by nam dał.
Dobra, stary, będziemy musieli go jakoś zabić, nie mam pojęcia jak, ale...
Ale Magoświrus, Magoświrus, no dobra, trudno. Dobra, to by było w tym, na tyle w tym odcinku. Dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Jeśli wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę. Nie wiemy totalnie, co się stało. To jest jeden wielki dramat, więc do zobaczenia jutro. Trzymajcie się, na razie. Pa, pa.